Szanowna Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, postanowili Państwo porozumieniem czterech partii politycznych, które całkowicie dominują w tej Izbie, wyeliminować Konfederację zarówno z Prezydium Sejmu, jak i z Komisji do Spraw Służb Specjalnych, gdzie usprawiedliwiali to Państwo niewielką liczebnością tych gremiów. Postanowili Państwo wyeliminować Konfederację także z najliczniejszej komisji w Sejmie, z Komisji do Spraw Unii Europejskiej, tak żeby reprezentacja polskich eurosceptyków nie mogła nawet poprzez swoje głosowanie pokazać, jak będzie głosowała. Zaproponowali nam Państwo jedynie funkcję reprezentacyjną, funkcję sekretarza Sejmu. My się nie obrażamy, chcemy pokazać, że potrafimy służyć dobra, dobru polskiego parlamentaryzmu na każdej pozycji. Przyjmiemy tą propozycję. Nasz najmłodszy poseł, poseł z Pomorza, poseł z Gdyni, którego nie dopuszczają Państwo rozdziałem komisji do komisji, która zajmuje się gospodarką morską, będzie nas reprezentował jako poseł sekretarz, tutaj pomagając prowadzić obrady. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, to zaszczytna funkcja bycie sekretarzem.
Jestem, panie marszałku, Wysoki Sejmie. <clears throat> W imieniu Konfederacji chciałem krótko odnieść się do tej zasady, która jest w tej chwili próba wprowadzenia jej do polskiego systemu prawnego, a mianowicie rozproszonej kontroli. Szanowni Państwo, nie może być takiej sytuacji, iż teraz każdy sędzia będzie oceniał, który inny sędzia jest powołany w sposób ważny, który sędzia ma prawo tworzyć w imieniu polskiego systemu prawnego, w imieniu polskiego wymiaru sprawiedliwości, proszę nie przeszkadzać, ma prawo prawidłowo interpretować polskie prawo, a który nie. Jest to próba anarchizacji polskiego systemu prawnego przez zewnętrzne ośrodki władzy. Takiej anarchizacji zdecydowanie się przeciwstawiamy i jakkolwiek to, co robi Prawo i Sprawiedliwość, wprowadza chaos, nie jest żadną realną reformą wymiaru sprawiedliwości, a jedynie rozgrywkami na szczytach hierarchii sądowej, to z pewnością z naszej strony akceptacji dla takiej anarchizacji narzucanej naszemu państwu z zewnątrz nie będzie. Dziękuję bardzo.